Skończ pan z tymi ordynarnymi kłamstwami.
Dankeschön, Herr Prezes.
Jest pan absolutnie prostakiem.
Szanowny panie, proszę nie krzyczeć.
Osoba poselska Zembaczyńska.
Sława Ukrainie.
Panie pośle, jest pan absolutnie prostakiem, ale na to nic nie poradzę.
Szanowny panie pośle, teraz ma głos pan poseł Tomczykiewicz.
Żuje pan gumę, ale oklaskujecie Mateckiego na stojąco. Myślałem, że już nic tak żenującego w tej sali nie zobaczę, ale to było absolutne kuriozum. No to jest upadek tej Izby, szanowni państwo. Absolutna żenua.
To jest miara tego kłamcy i oszusta, jakim jest Rafał Trzaskowski, a będzie wmawiał Polakom jak zwykle, że jest inaczej. Dlatego tak go kochacie, bo jest kłamcą. To jest wasza główna cecha i największa, największa, największa wada. I mam nadzieję, że Polacy się nie dadzą oszukać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Nie było wniosku.
Szanow...
Proszę nie krzyczeć.
Myślę, że dobrze by było też poinformować pana prezesa, że samochód, którym go wożą codziennie, to jest Skoda. Skoda nie jest czeskim samochodem, jest niemieckim samochodem. W związku z tym pozostaje mi tylko powiedzieć Dankeschön, Herr Prezes.
Niedawno pan wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zapewniał nas tutaj wszystkich, że Wojsko Polskie nie wyśle żołnierzy na Ukrainę. Otóż okazało się, że jednak wysyła.
Skończ pan z tymi ordynarnymi kłamstwami. Pisałem to panu w internecie, powiem panu to tutaj. Panie pośle, pan naraża na szwank Polskę, na szwank i niebezpieczeństwo polskich żołnierzy. Pan opowiada głupoty. Proszę pana, pan się kompletnie na tym nie zna. Pan nie dość, że kłamie, wprowadza w błąd, to jeszcze na, naraża na szwank i bezpieczeństwo państwo polskie. Koniec z tym!
Bardzo dziękuję panu premierowi.
Pan poseł Witold Tumanowicz. Jest pan poseł?
Jestem, jestem.
Zapraszam. Właśnie, już się zdenerwowałem, że panu się coś stało.
Jestem, czekam.
Z tego miejsca zapowiadam, skieruję indywidualny list do każdego posła Bundestagu z rachunkiem za niemieckie zbrodnie na narodzie polskim.
bardzo. Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach.
Pani marszałek chce sprostować? Bardzo proszę.
A ja nie mogłem, pani marszałek. Widzi pani, o ile pani marszałek Niedziela jest lepsza w prowadzeniu.
Musi pan zostać marszałkiem.
Musi musi pan tylko pytać, jak ja jestem na sali.
Jak pan zostanie marszałkiem, to będzie pan wtedy decydował. Szanowny, szanowny panie pośle.
Dla kogo wstyd? Dla kogo
Pan kłamie.
I sparafrazuję wypowiedź jednego z pisarzy. I do wszystkich, ale do was szczególnie. Żyj tak, aby na starość nie zaopiekował się tobą Karol Nawrocki.
Pani poseł, pani kłamie i to perfidnie kłamie i straszy pani Polki i Polaków. Tak naprawdę ten rząd tak, robi wszystko, żeby te wasze błędy To wszystko, co zrobiliście, doprowadziliście system ochrony zdrowia do zapaści, do olbrzymich długów, do wielkich katastrof, które są w szpitalach powiatowych i nie tylko w szpitalach powiatowych. I dopiero my to wszystko naprawiamy.
Generalnie pana praca jako pełnomocnika rządu do spraw odbudowy po powodzi jest mocno niejasna, jest, no, można powiedzieć, tak niejasna jak pana słynne przemówienie podczas święta Dnia Strażaka. Efektów pana pracy nie widać żadnych. Jaki jest koszt, całkowity koszt utrzymania pana i podległego, podległych panu pracowników?
I mnie możecie atakować. No, naprawdę jestem do tego e, przyzwyczajony. Nie jest to dla mnie nic nadzwyczajnego, mówiąc szczerze, nawet mnie to nobilituje, jak bardzo e, mnie atakujecie. Tylko nie, ataku- no, nie mówcie nieprawdy o pieniądzach wszystkich Polaków, bo to jest po prostu, to jest po prostu skandal, to jest jedno wielkie kłamstwo, e, to jest skala tak naprawdę waszego upadku.
Bardzo dziękuję, panie pośle. No to teraz kilka faktów, zamiast kilka fejków, którymi się pan posługuje. To rząd PiS podejmował wszelkie decyzje dotyczące... Teraz ja mówię, panie pośle. Teraz ja mówię. Teraz ja mówię. To rząd PiS podejmował wszelkie decyzje dotyczące przyszłości ochrony przeciwpowodziowej. Dziś ja się wkurzyłam tak jak ty wtedy w Janowie, ale też byłam przygotowana dobrze, że mam tutaj notatki. Powiedziałam wszystko, co chciałam tak naprawdę.
Tak, mikrofon, tak?
Wysoka Izbo, wczoraj podczas pierwszego dnia posiedzenia Sejmu.
Szanowny panie marszałku. Dziękuję pięknie. Panie marszałku, Wysoka Izbo, czołem Wielkiej Polsce.
Samotnie walczy Ukraina. I to im należy się w tym dniu wyjątkowo szacunek i wsparcie. Tylko oni bronią prawa narodów do życia w pokoju i wolności. Sława Ukrainie!
Sytuację. Ja myślę, że w imieniu pana ministra, pani ministra, pana ministra Kierwińskiego zaprasza pana pan minister, panie pośle Sachajko. Panie pośle, nie, równie brzydko. Ja uważam, że wcale brzydko pan...
Tego rządu. Po prostu czołowy pogłos.
Panie pośle, ja rozumiem, że przyjął pan zaproszenie pana ministra Kierwińskiego i bardzo chętnie porozmawiacie.
Osoba poselska Zembaczyńska miała rację, w ostatecznym sprawozdaniu nie ma żadnych sankcji, czyli ta ustawa jest bezzębna, czyli jej nie ma. Czyli pan poseł Zembaczyński, drodzy Polacy, okradł was na milion złotych. Koszty pracy Sejmu to jest około trzysta tysięcy jednej godziny. I pan poseł Zembaczyński tak się napracował, że zrobił ustawę, która właściwie mogłoby jej nie być, bo tam mo- można bez sankcji wpisać wszystko. Szanowni Państwo, tak w tej chwili pracuje Sejm i osoba Zembaczyńska.
Myślę, że osoba Zembaczyńska się odniesie do tego.
Ale nie mogę się nie odnieść do głupich pytań stawianych na tej sali. No przecież jak któryś z posłów mówi, osoba poselska, panie pośle Sachajko, O panu tak nie mówimy, chociaż pan mówi głupoty. Chociaż pan mówi głupoty, dzisiaj dał pan tego popis, nie przeczytając, nie czytając sprawozdania. A zatem proszę osobę poselską Sachajkę, żeby czytała sprawozdania, jak zabiera głos z tej mównicy.
Panie pośle.
Tusk mówi, że nie będziemy prosić o reparacje. Owszem, nie będziemy prosić, ale też nie będziemy zginać karku przed niemieckim kanclerzem. Będziemy żądać tych reparacji, bo Polska ma do nich pełne prawo, a kark zginamy tylko przed Chrystusowym krzyżem, a nie przed Berlinem.
Ten Sejm wybrał na funkcję prezesa Najwyższej Izby Kontroli Karola Nawrockiego. Prezesa. Ten Sejm, ten Sejm. Macie rację, błąd mój, ale śmiech wasz. Błąd mój, ale śmiech wasz. Ta Izba wybrała na funkcję prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Karola Nawrockiego.
Karol Nawrocki w programie telewizyjnym opowiadał i zapewniał, że stawi się przed tą komisją. Co więcej, mówił, że ma taki obowiązek. A co go skłoniło, że tu nie przyszedł? Strach przed odpowiedzią na konkretne pytania. Przed posłem Ślizem, pani poseł. Przed posłem Ślizem. Bardzo się cieszę, że niektórzy wykazują odwagę i będą bronili jak niepodległości czegoś, czego się nie da obronić.
Pan przewodniczący Paweł Śliz stwierdził, że pan Karol Nawrocki nie stawi się przed obliczem jego komisji, której przewodzi, bo się go boi. No panie przewodniczący, nie ta liga i nie ta waga, żeby pan Karol Nawrocki stawał, stawał przed panem. Nie ta liga i nie ta waga. Ale mam dla pana osobę, którą mógłby pan wezwać przed oblicze tej komisji. Szymon Hołownia, pseudonim sportowy Płaczący, i może go pan zapytać, dlaczego w jego oświadczeniu majątkowym widnieje siedlisko wiejskie, a nie widnieją budynki, które znajdują się na tym siedlisku, bo okazuje się, bo okazuje się, panie przewodniczący, że jest tam dom i dwa budynki towarzyszące.
Panie pośle, panie pośle, do rzeczy. Dziękuję bardzo.
Panie marszałku.
Proszę pani, ale dałem pani minutę więcej.
Wiem, ponieważ planowane jest posiedzenie komisji.
No dobrze, dziękuję serdecznie. Jak pani wie, to już kończymy. Proszę, ale proszę na przyszłość tego nie robić, gdyż każdy będzie to chciał zrobić, a planujemy obrady na zakończenie tych obrad na dwudziestą trzecią trzydzieści i prowadzi pani marszałkini z waszego klubu i ja się będę tłumaczył za was, a nie, a nie wy za mnie. O, to chciałem powiedzieć. Mówię to, mówię to, bo trzymam kciuki za tych, którzy będą występowali o dwudziestej czwartej, gdyż tego już mieliśmy nie robić, tak? Obiecaliśmy sobie i ludziom w poprzedniej kadencji, że nie będziemy siedzieć do drugiej w nocy.
Możesz to zostawić. Możesz mi, ale proszę cię bardzo. Mam prośbę, proszę odsunąć. Bardzo proszę się odsunąć.
Nie poznaję Nie poznaję
Dobra, zostań.
Ja was poznaję bardzo dobrze.
No co ty robisz? No
Ja was poznaję bardzo dobrze. Robicie to samo, co tolerowaliście w Warszawie.
Boicie się prawdy, boicie, nie macie szacunku. Przyszły panie z Warszawskiego Stowarzyszenia imienia Jolanty Brzeskiej.
Ani razu.
Włączasz tak.
Zamykam posiedzenie. Dziękuję Państwu serdecznie. Życzę miłego weekendu. Do widzenia.